Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Nowinki. Jak obiecałem, słowa dotrzymałem, dobiliśmy 200 łapek, wrzucam wam kolejny Minecraft Nowinki. Wielkie dzięki! Naprawdę, to naprawdę wielka liczba łapek. Więc kolejny raz podnosimy poprzeczkę i jeżeli będzie 250 tym razem łapek, to od razu wrzucam wam Minecraft Nowinki. Więc challenge accepted, mam nadzieję. A teraz wracając do tematu nowinek, dzisiaj przedstawię wam kilka zmian na temat Minecrafta 1.8, więc zapraszam do oglądania. Nowy blok, czyli nieporastający dirt, jak i stary blok, który już jest od dawna w Minecrafcie, aczkolwiek jego nowe funkcje zostaną przywrócone do Minecraft, czyli gąbka, prawdopodobnie będą miały grawitację. Nikt nie był w 100% pewien, czy podwodne dungeony na 100% pojawią się w Minecrafcie 1.8. Jeb potwierdził tę informację i powiedział, że już w jutrzejszym snapshocie ujrzymy oto właśnie te dungeony, nowe moby i prawdopodobnie jeszcze kilka innych rzeczy, o których informuję was już od kilku minecraftowych nowinek. Tak, już jutro w środę otrzymamy prawdopodobnie snapshot, więc już jutro szykujcie się na kolejne Minecraft nowinki. Więc dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku z serii Minecraft Nowinki lub jak ja już to tradycyjnie mówię w snapshocie. Hej!